Skraczujemy! Odcinek drugi. Skok!
Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, jak yy, skraczujemy. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić, uwaga, uwaga, skok. Ym, więc po pierwsze idziemy na zdarzenia. E, kiedy klawisz spację naciśnięty i zmieniamy spację na em, w, w górę. I jeszcze raz y, i po prostu jakby idziemy na kontrolę, ale najpierw ruch, ustaw y, y na i dajemy na dziesięć. Teraz idziemy na kontrola, czekaj sekundę, albo nie, dajmy powtórz dziesięć razy i wtedy idziemy na ruch, ustaw y na dziesięć. Spójrzmy, czy to działa. No działa, ale to wygląda jakby to jest dziwne. A sprawdźmy, czy jest to bez. No bez. No ale nie wiem, jak poradzić sobie z tym, żeby duszek jakby bardzo jakby, jakby lepiej skakał. Ale to jest to tyle. Jakby no i dziękuję za oglądanie. Przepraszam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Nara.
Jeżeli Ci się spodobało, zostaw suba i lajka.